Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Siemka, ja jestem Adacho i w końcu mogę powiedzieć, że obejrzałem wszystkie odcinki One Piece i była to wspaniała przygoda. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę krótszy niż zazwyczaj, ponieważ mamy do omówienia dwadzieścia dwa odcinki, niestandardowe pięćdziesiąt, ale jestem i tak pod wrażeniem tego, jak dużo fajnych momentów było w ostatnich odcinkach. Mogę wam powiedzieć, jak wyglądają plany teraz na One Piece u mnie na kanale, bo oczywiście zostały jeszcze filmy kinowe, został fan letter, czyli ta animacja, która jest jeszcze dostępna do obejrzenia na Crunchyroll, jest jeszcze adaptacja Netflixowa, są jeszcze rankingi, o tym powiem na samym końcu, a póki co zapraszam was do oglądania ostatniego strumienia myśli związanego z One Piece. Nie wiem, jak to teraz będzie wyglądać, jak będą wychodzić o-, odcinki anime, czy będę czekał, aż wyjdzie przynajmniej dziesięć, żeby nagrać kolejny film. Zobaczymy, jak to wyjdzie, póki co czekamy na wznowienie anime, manga dalej wychodzi, o mandze też wspomnę na samym końcu i chcę was jeszcze, zanim zaczniemy, przeprosić, bo dzisiaj czuję się troszeczkę jak Chopper w sadze Wano, kiedy był sam zamrożony, w połowie był lodowym zombie, a leczył innych. Bo wiecie, chodzi o to, że był doktorem, a l-, sam się źle czuł, a leczył innych. W sumie ja nie leczę innych, a z Chopperem łączy mnie tylko czapka. Ale się źle czuję i powiedziałem, że to tylko trochę podobieństwo, dobra? Tak czy siak, tysiąc sto pierwszy odcinek zaczął się Sentomaru robiącym cosplay Ace'a z Marineford, ale jest to cosplay dość nieudolny, no bo Sentomaru jeszcze dycha. Odnośnie Luffy'ego i jego Giru piątego. Staram się polubić tę transformację bardziej, staram się dostrzec jej wyjątkowość. Na pewno animatorzy zawsze dodają dużo od siebie, jednocześnie budując sceny walki z tą formą, ale nie jestem w stanie wskoczyć nawet nie tyle co do hype trainu, co nawet do pociągu fanów. Jestem gdzieś po środku. Do tej pory moim zdaniem najlepszym momentem związanym z tą formą był moment pierwszej transformacji po prostu w walce z Kaido. Podoba mi się, że Luffy zmienia wszystko w gumę, bo pasuje to chociażby do tego, co robił Doflamingo, kiedy przebudził swój owoc. Jestem w stanie zaakceptować to, że Luffy jest w tej formie wolny, jego ciało ma dodatkowe właściwości, że ogranicza go tylko jego wyobraźnia, ale nie trafiają do mnie w ogóle te komiksowe wstawki w stylu oczu wychodzących z orbit, dziwacznych dźwięków czy głupich min, które Luffy robi. Może jest to kwestia tego, że za mało jeszcze wiem o Nice, no bo nie wiem, w co konkretnie Luffy się transformuje i rozumiem, że Oda chciał może zrobić coś innego w porównaniu do poprzednich girów, zwłaszcza że to przebudzenie owocu, ale zawsze tym nowym transformacjom towarzyszyło spore napięcie i powaga, a tutaj mimo dużej stawki i silnego przeciwnika, to trudno jest mi się wciągnąć w walkę, bo jako widz dostaję sprzeczne sygnały. Ale póki co usprawiedliwiam to małym obyciem z tą formą, myślę, że ona zacznie z czasem we mnie rosnąć. Senior Pink jest w Impel Down, to może tym razem to Franky dostanie swoją sagę z rajdem na podwodne więzienie, żeby uratować swojego brata. To, że Vegapunk jest w stanie kopiować Zoany, czy to nie otwiera furtki do drugiego Luffy'ego? W zasadzie to otwiera to bardzo dużo furtek, więc nawet nie będę się kusił o jakieś dzikie teorie, bo te serafimy już pokazują, że diabelskie owoce. Może to będzie mocne stwierdzenie, ale tracą trochę na swojej oryginalności. I wybaczcie, że mówię to setny raz, ale mało rzeczy mnie tak irytuje, jak Chopper biegający w formie kung fu chomika. Ta transformacja jest obrzydliwa, niepotrzebna i nadużywana. Chopper w sadze Fishmanów pokazał formę z wielkim porożem, tylko po to, żeby o niej zapomnieć na zawsze. Bartłomiej Makumba to jest przykry przypadek. Jak jakaś postać umiera, no to jest smutno, ale to się po jakimś czasie kończy, potem można ją sobie wspominać i tak dalej. Akuma praktycznie już nie żyje, ale nadal nie może zaznać spokoju. Plus odwala jakieś cyrki z wystrzeliwaniem się w Redline. Ktoś mu kazał wracać do Mary Joyce? Bo oni zna dosłownie naszych kilka godzin i oni już wołają ją, jakby była w załodze. Chociaż to Vegapunk ma dołączyć na statek. W ogóle ciekawe, czy do tego dojdzie. Może by ulepszył przy okazji jakoś Sunny. W ogóle dziwię się, że tak nagle zaufał naszej załodze. Oni przypłynęli na wyspę i Vegapunk tak po prostu z nimi sobie normalnie gada, jak gdyby nigdy nic. Szkoda mi Bartłomieja. Chciałbym usłyszeć jeszcze raz jego głos. On był takim miłym olbrzymem. <laughs> Lucci nie uznaje Luffy'ego za emperora. <laughs> Spoko, za to ja cię uznaję za debila. Już zapomniał o tym, jak pięć minut temu Luffy ciskał nim jak piłeczka w pinballu? Wow, Sanji to jest niemożliwe. Ślini się nawet do robota. Lili w człau, wow, wow. Dziwnie mi się trochę ogląda tę sagę, bo nie wiem, do czego to zmierza. W sensie uciekną z Vegapunkiem i co dalej? Będą tak uciekać w nieskończoność? Cała marynarka będzie ich ścigać? O, już zacząłem tęsknić za Zoro, a tu minecraftowy Usopp idzie w ślady Lucciego. Będziemy mieli kolejny rewanż, czy może Zoro weźmie na klatę całą trójkę? Był powód, dla którego Vegapunk przerobił Baltazara. Może on sam chciał być przerobiony. O, moc Bonnie może też wpływać na rzeczy. Fajne. Mógłbym na przykład brać ze sklepu za darmo przeterminowane jedzenie i potem je odmładzać, żeby znów było świeże. Co nie? Ta niedźwiedzia łapa wygląda trochę jak ból Luffy'ego, który przyjmował na siebie Zoro po arku Thriller Bark, chociaż to chyba może być cokolwiek, nie? Może to jest jego dusza albo jego emocje, które wypchnął z siebie swoją mocą? Eustachy dziecko dopłynął na Elbaf? Myślałem, że nasi tam wpadną. Ale to tak ważna wyspa, że na pewno będzie tam jakaś akcja, prawda? Garpa <laughs> świerzbią pięści. Dobry moment sobie wybrał, akurat gówno Brodego nie ma w domu. Serio to był glitch systemu, że bariera się wyłączyła? Myślałem, że tu będzie jakaś intryga, że ktoś zdradził. A tutaj mamy taki tani zabieg fabularny, tylko żeby cepy zero jakoś się dostały do środka. W ogóle powiedzcie mi, dla mnie to jest bez sensu. Baltazar przeleciał setki kilometrów za pomocą swojej mocy, a nie mógł jej użyć, żeby dostać się do Mary Joyce od razu? Albo nie może jej użyć jeszcze raz, żeby wlecieć na górę? Ja czegoś nie rozumiem? O! Mówiłem! Wspomnienia! Więc może jakby włożyć Baltazarowi z powrotem tę bańkę do głowy, to jakoś by się dało go uratować?
<laughs> Sanji Fim traktuje rozkazy Choppera tak samo mocno jak swojego kapitana? Myślałem, że Luffy będzie wyżej w tym rankingu. Co? Stussy Pussy ugryzła żyrafę i się okazuje, że to jakiś klon? Na bazie byłej członkini piratów Roxa? Co to się dzieje? Po czyjej ona jest stronie? Chyba właśnie po niczyjej. Lucciego też powaliła? Co to jest za porąbana laska? Co to jest za moc? Morski kamień w szpince? Skąd ona się urwała? Może w tej historii jest jeszcze jakaś trzecia strona, która chce przejąć Vegapunka dla siebie. Stussy Pussy była agentem Vegapunka od dwudziestu lat? Ona była podejrzana od samego początku, jak już się ujawniła na herbacianej imprezce mamy, ale to jest dosłownie podwójny twist. A Zoro kontra Serafinowy Michałek to chyba najbliższe, co dostaniemy w najbliższym czasie, co mogłoby jakkolwiek dawać atmosferę ich prawdziwej walki, która swoją drogą musi nadejść, jeśli Zoro chce być najsilniejszym szermierzem. Ale gdybyśmy w końcu dostali więcej retrospekcji z timeskipu, to bym może przestał tak marudzić. Możecie mi powiedzieć, skąd Zoro ma bliznę na oku? Chciałbym, żeby taki latający chopper do mnie przyfrunął i mnie przytulił, tak jak Luffy'ego. Chciałbym, żeby moje koty potrafiły latać. Wow, kiedyś marynarka to chociaż udawała dobrych i sobie gębę wycierała sprawiedliwością, ale teraz to wygląda, jakby byli piratami w mundurach. Przychodzą do wioski pełnej cywili, strzelają bez ostrzeżenia, kradną skarby. Kto wydaje takie rozkazy? O, kompletnie zapomniałem o tej postaci. W sumie na Queena mówiłem Obelix, ale to jest dopiero prawdziwy Obelix, tylko taki bez kilku chromosomów. Totalnie pasuje do niego głos grubego Majin Buu. No i nadal nie uwierzę, że to jest syn Newgate'a. O, Vegapunk może to potwierdzić. A co, był ich przyzwoitką? O, jak Kizaru spotyka się z Bruno Saturnem w sprawie Vegapunka, to czuję, że jest kręcony gruby bat. Każdy coś od niego chce. Rząd chce go zgładzić, bo wie za dużo i zdradził. Bonnie chce odzyskać ojca, a matka tego upo Obelixa chce udowodnić, że faktycznie swego czasu przyjęła emperorską kiełbasę. O, toporek przeżył i pomaga naszym! O, pięćdziesiąt pacyfist to chyba lekki overkill. Chociaż w sumie jeśli faktycznie płyną tam admirałowie, no to różnie może być. Wskoczenie Bonnie we wspomnienia Kumy to czuję, że będzie taka bomba, że nawet jeśli jakoś nie czuję zbytniego przywiązania do Bonnie, bo znamy ją dość krótko, w sensie mało jej było, to ta historia może być poruszająca, głównie ze względu na Bartłomieja. Czy Sanji w mandze też robi z siebie takiego durnia? W sumie niedługo sam się przekonam. Jinbei zawsze wyrywa najlepsze dupeczki bez żadnego starania się. Chyba w One Piece panuje zasada, kto nie ma brzucha. Fajnie, że Zoro został z Luffym. Podoba mi się ten obrazek kapitana z jego prawą ręką chillujących na kanapie, wspominających stare czasy przed związanymi cepami. Vivi jest u Mewy! Swoją drogą paskudny obraz mediów po raz kolejny. Nie wierzcie brukowcom. I co tam robi Wapol? Razem z Vivi. W sumie to jest zabawne, bo oni się znają z arku Drum Island, prawda? O kurwa, to było, to było przerażające. Już chyba się domyślam, po co Kuma wspina się do Mary Joyce, chociaż nie do końca wiem, czy on może robić cokolwiek z własnej woli.
Podejrzewam, że może chciałby się zemścić na niebiańskich smokach. Nie sądziłem, że w dzieciństwie też był z nimi związany. To było przebolesne. Ja myślałem, że my niedługo opuścimy Egghead, a jeśli już pokazują mapki, no to rozumiem, że prędko stąd nie wyjedziemy. Wow, człowiek może odejść z Arlong Parku, ale pewne zachowania zostają na zawsze. Nami, która wciąż ściga każdą złotówkę, to dla mnie trochę przejaw braku wyciągania wniosków. Zbierała tyle lat hajs na wykupienie wioski i to nic nie dało. Nie widzi, że są rzeczy ważniejsze niż pieniądze? Ja pierdolę, niech Sanji modli się, żeby Zoro nie oglądał tego na kamerach. Nazwij mnie swoim psem. Woof. Ach. Ej, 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 Serafin Boa tak rozrabia? To kto jej wydał polecenie? Przecież wyżej niż Vegapunk są chyba tylko najstarsi, nie? Może ta Sera Balboa się uspokoi, jak zobaczy Luffy'ego, bo się zakocha jak oryginał. <laughs> To by były jaja. Ha, to chyba nie jest tak, że tamten rozkaz się przedawnił, bo poprzedni tyczył się zniszczenia laboratorium, no nie? A Serafin zaatakował satelitę Vegapunka, czyli ktoś musiał wydać nowy rozkaz. Ktoś z punków chce wszystkich zabić? No to zostaje tylko prawdziwy punk. No ale co mu nagle by strzeliło do głowy, żeby wszystkich się pozbyć? Nic tu się nie klei. Ale sytuacja jest ciekawa. Całkiem interesująca historia. <laughs> Haha, już myślałem, że tylko Zoro się nie zgodzi na uwolnienie Lucciego i Kaku. A oni obaj z Luffym strzelili takie mordy. A, dobre sobie. Co tu się dzieje? Punk też jest skuty razem z cepami? No to kto tu jest mastermindem tego wszystkiego? Teraz też się poderwałem, bo jestem w szoku. O co tu chodzi? Nagle Ohara miga na przemian z Eggheadem? Zaraz mi powiecie, że to ta sama wyspa, czy coś. Punk badał poneglify, może chcą zrobić Buster Call na Eggheadzie. Jasny grzyb, ale żeśmy nagle przyspieszyli z fabułą. I jeszcze odcinek specjalny z Białobrodym. Eduardo Sama! Chyba nie ma tu jakiegoś vegapunkowego zdrajcy w stylu Kanjuro, nie? Jasny gwint. Tydzień przerwy na odcinek specjalny i Toei odpaliło Gear piąty z tą animacją. Ależ to był miód na oczy. Nie sądziłem, że ta walka zostanie w tak wspaniały sposób zanimowana. Od razu po tumanach kurzu było widać, że to jest robota pana Shidy. Serio, rozpoczynamy ocieplanie wizerunku w ogóle Lucciego i Kaku? Niech będzie, niech się dzieje wola nieba. Ja pierniczę, nie sądziłem, że będzie tutaj takie jaranko. Widok Luffy'ego i Lucciego odskakujących wspólnie od Serafina to jest coś, czego nie było w moim bingo, ale budzi się we mnie fanboy, morda się sama cieszy. No i w końcu fabułka też się rusza. Shanks na Elbafie, ustawka z Kidem. Mam nadzieję, że zobaczymy tę walkę z piękną animacją, bo marzę o tym, żeby zobaczyć Shanksa w akcji. Tak bardzo urósł we mnie ten gość, że byłoby szkoda przepuścić taką okazję do pokazania jego umiejętności. Śmiesznie w ogóle, że będzie się bić dwóch czerwonowłosych bez ręki. I teraz tak sobie przypomniałem o scenie, w której Shanks tam jakiś czas temu przyszedł do pięciu starych. Czy on wtedy przyszedł zakapować, że Luffy ma gumowego owoca? Zapomniałem o tej akcji, ale nie wiem, po co Shanks z nimi wtedy gadał. Tak się teraz zastanawiam, dlaczego w sumie King wyłączał ten promień w walce z Zoro, skoro wiedział, że Zoro rozpracował jego charakterystykę? W sensie, że można go zranić tylko jak nie ma ognia, no nie? King był szybszy, prawda, ale nie lepiej mieć żelazną obronę i się w ogóle nie narażać? O nie! <laughs> Franki ma za czyste serce na takie numery. A, wybaczam mu. On to zrobił z dobrego serca, nie z głupoty. W ogóle słyszałem, że aktor Frankiego odszedł z roli i ciekawe, czy nowy głos będzie chociaż trochę podobny. Ma zostać ogłoszony z tego, co słyszałem na Jump Festie niedługo. Kurwa! Szakalakę mi zabili! W ogóle w sumie jak to możliwe, że to krew, skoro to robot? Kto tu zdradził? Zaraz wszystko wyjdzie na jaw, więc pozwolę sobie na strzał. Nikolwia! Okej, to bez sensu, no bo jakby miała uruchomić Serafiny. No ale to byłaby dobra opcja na poddymienie. Typowy cliffhanger na końcu odcinka. No dobra, to może to Usopp, skoro <laughs> miał takiego dobrego cela z broni. Nie no, serio, nie wiem. Przecież widzieliśmy wszystkie satelity. No może jakiś niebiański smok? Się okaże, że ktoś, kogo znamy, jest smokiem, więc ma uprawnienia? Czekajcie, czy Luffy naprawdę nazwał Minecraftowego Usoppa Usoppem? <laughs> On ma pamięć złotej rybki? A jakby nie czekać, aż ogień serafinów zgaśnie, tylko samemu go zgasić? Jakby oblać wodą albo zdmuchnąć? Dałoby radę coś takiego zrobić? O, zaczyna się gruba akcja. Jak Mary Joyce pokazują, to będzie się działo. Jeszcze te przerywane rozmowy w radiu. Normalnie jakby łączyli się z obcymi. Zamieniam się w słuch. Co to za człowiek kciuk z sześcioma podbródkami? Jak można nieironicznie zaprojektować taką postać? No okej. To ten leniwy Vegapunk York. Od zawsze nie przepadałem za Yorkami, a, ale spodziewałem się jakiejś bomby, a tutaj ani jeden mięsień na mojej twarzy nie drgnął. O kurde, ekipa Shanksa ma swojego informatora, czy tam szpiega. Fajnie. Normalnie gość dał Shanksowi całą teczkę na Kida i już wszystko o nim wiedzą. W sumie Mugiwary nie mają takiego gościa, nie? To może dałoby jeszcze radę kogoś włączyć do ekipy? Chociaż teraz to już za późno. Poza tym Luffy na początku mówił, że chciałby mieć dziesięcioosobową ekipę. Ja pierniczę, ale Kid ich porobił! Ja go tak do tej pory oglądałem w walce z najsilniejszymi, ale teraz na tych leszczach to po prostu zafleksował. No to Shanks się odpali za to wszystko. A! To było haki obserwacji, on przewidział tak dokładnie przyszłość! Ja pierdolę jednym atakiem! Okej, widziałem wystarczająco wiele. Shanks ma zostać królem piratów. Przecież on jest najsilniejszy na świecie. Plus nie musi się bać wody, bo nie ma owoca. Jaki to był cios! To było nasączone królewskim haki, co nie? Wszyscy poupadali, plus taki czerwono-czarny kolor. I jeszcze Dory z Brogiem ich dobili! Koniec piratów Eustachego! Ja się spodziewałem chociaż jakiejś walki, a Kid padł po jednym ciosie. Ja pierdolę, Shanks! Jeszcze mi ciachnął napis, ciąg dalszy nastąpi. Nie dajcie się zwieść, on wcale nie jest milutki. Pięć minut zostawić Usoppa samego i już go uwięzili w lochach na wyspie Czarnobrodego. Ech. Kurczę, jeśli Shiryu ma owoc Jaguara z Thriller Bark, to znaczy, że Czarnobrody musi mieć jakąś moc wysysania mocy, no nie? To była ta jedna z jego umiejętności związanych z owocem ciemności? Chociaż nadal uważam, że to powinno działać inaczej. Ciemność jest powodowana przez grawitację, a nie grawitacja przez ciemność. Nawet wyspa to gość z owocem? Jak niby ma działać człowiek wyspa? Jak wygląda przebudzenie takiego owocu? Wszystko, co dotknie, stanie się wyspą? Poważnie Aokiji do nich dołączył? Zawiodłem się. To był taki dobry chłopak, a teraz wdał się w złe towarzystwo i zaczął piwo pić i na chodnik pluć. Czy Kobi przetrwa, czy nie? Liczę tylko na to, że Garpowi nic się nie stanie. To jest taka kochana postać. Ja nie lubię patrzeć, jak starsi ludzie giną. Ależ to była piękna, płynna animacja, czegokolwiek to było. Garp jednym ciosem wysłał statek w powietrze.
Patrzcie, a my się dalej bawimy w jakieś kudopierdy Frankiego. Co to jest za wejście Garpa? Normalnie to jest poziom filmu kinowego. Czy on używa królewskiego haki? Okej, to zrobiło na mnie wrażenie. Totalnie nie sądziłem, że Garp ma tyle pary w łapie. Ale to było dobre. Chyba jednak się nie boję, że dziadkowi coś się stanie. Teraz się boję, że Garp przez przypadek zatopi całą wyspę. I jeszcze pan Shida wpadł gościnnie. Wow, Garp, co za król! Jeśli naprawdę będziemy mieli walkę Garpa i Aokijiego, to ja na tę okazję kupuję lejsy, pikantna papryka i odpalam cytrynowego garaża. O, Aokiji nie przyszedł sam do Teacha, to była jakaś akcyjka między nimi. W sumie dobrze, bo nie chciałem, żeby Aokiji przeobraził się w pieska takiej wkurzającej postaci. Tam musi być jakiś dwustronny układ. Aha, po prostu co sobie mieli wyjaśnić, to wyjaśnili, a teraz są najlepszymi kumplami. Trochę jestem zawiedziony. Kurde, gównobrody niby taki emperor, a nie ma żadnego czerwonego poneglifa i jeszcze nawet nie wie, gdzie są dwa. No żenujący typ. Czekaj, czekaj, jeden poneglif ma jakiś latający Holender? Tylko że on nie lata i nie jest z Holandii? Co on robił tyle czasu, że my o nim nic nie wiemy? O, a Aokiji jednak nie daje sobie w kaszę dmuchać, a czarnobrody się przed nim płaszczy i go przeprasza. To niesamowite, jak żenujący, ale zarazem skuteczny on ma sposób działania. Ale akcja się szykuje. Walka dwóch potężnych postaci, które lubię. Szkoda będzie widzieć czyjąkolwiek porażkę, ale w związku z przynależnością Aokijiego moje serce jest z Garpem. Ależ świetna animacja, te żywe wyrazy twarzy wyglądają przepięknie. Zobaczyć Garpa walczącego w takiej odsłonie to jest naprawdę rzadkość. O nie! Lo nie może zginąć, błagam! To Kid już tutaj został jobberem. A Bepo chyba dostał jakiegoś Rumble Balla od Choppera i może się poświęci za kapitana? I stracili statek? Żałuję, że tak się stało i szkoda, że nie widzieliśmy tej walki. Ja pierniczę, przegrali? Polar Tank zatopiony? Okej, widziałem już wystarczająco dużo, Bepo na Emperora. Porobił gówno Brodego i jego ekipę solo w piętnaście sekund! Co prawda jego transformacja trwała dwadzieścia sekund, ale i tak udało mu się zwiać. Ciekawe, co będzie z Gibraltarem. Może przeżyje, ale skończy piratowanie? Może zostanie chirurgiem? Okej, Buggy trochę pomemował, chce zostać królem piratów, chce zdobyć One Piece. Kogo to obchodzi? Sabo wrócił. I chce opowiedzieć o szpikulcu z Mary Joyce. Zamieniam się w słuch. Jaką moc ma ten łysy ptak? Wygląda jak ciemność, no ale to niemożliwe. To jest jakaś logia? Sut, sut, frut. Czy to moc w stylu Munaki i jego potężnych sutów? Krukowa logia średnio ma sens. Okej, sadza już bardziej. Fujitora jest dobry, nikogo nie pyta o zdanie i postanawia sprowadzić na ziemię meteor. Nie bawi się w ogóle w półśrodki. C P dziewięć dalej żyje? Lew Kumadori może akurat, bo jest fajny, ale naprawdę Oda serio nie lubi uśmiercać postaci. Czyli co, mówicie, że pięciu staruszków zabiło Kobrę i sfiksowało jego morderstwo? Zrobili Sabo zdjęcie z ukrycia? Chociaż czy oni w ogóle nie mogliby się na niego rzucić? Czy w ogóle ta piątka dziadków jest silna? Okej, jakim cudem Sabo wyczarował Kruka, tego drugiego gościa? On współdzieli jakoś jego moc? Fajna ta interakcja Bonnie i Sabo, spoko z niej dziewczyna, a i Sabo udowadnia dalej, że jest równy gość. Dobrze, Kobra ciśnie ten emerycki boys band, prosto z mostu, co to jest D?
Błagam, powiedzcie, ja nie wytrzymam, chcę wiedzieć chociaż to. O kurde, szpikulec wszystko usłyszał? O tym liście i dlatego porwał Vivi. Coś tam się musiało dziać, że się tak srają. Normalnie akcja jak z Hollywood i cała ta sekta najbogatszych. Ręka rękę myje. A ten kadr, gdyby nie był taki brzydki, to ustawiłbym sobie na tapetę. Każdy niebiański powinien tak skończyć. Prócz tego Henryka Zielonkawego, co tam się nawrócił. Co to za potwór ten Imu? Imię akurat znałem, bo ostatnio ktoś mi się wypaplał na czacie. Ale co on ma za głos? Ależ mnie to ciekawi. <laughs> D to imię ludzi, którzy sprzeciwili się rządowi osiemset lat temu. To akurat było dość wiadome, bo mówiono, że to byli przeciwnicy bogów. Słucham dalej, szpikulcu, nie przestawaj mówić. Kobrę i tak już chyba skazali, skoro ten Emu się ujawnił. Ten struś Emu. Okej, tego się nie spodziewałem. Co to są za formy? Nawet tych pięciu starych. To są jakieś bezkształtne demony? A królowa Alabasty też miała D w imieniu? Wow, taki One Piece mi się podoba. Wchłaniam tego loro jak odkurzacz. Cała rodzina Nefertari ma D. Sabo, też się mogłeś zgodzić. Sadibo. <laughs> Brzmi mocarnie. Ja pierniczę, ale wciągająca akcja. I jeszcze Wapol to wszystko widział? Nie wierzę, że na nim polegam, ale też mógłby opublikować te informacje na światło dzienne. Chociaż to ma sens, przecież on był wcześniej złapany razem z Vivi. I Fujitora pomógł rewolucjonistom? Okej. On ma ode mnie tier Z w każdym rankingu, w jakim będzie brał udział. Ale nie pozwolę na dalsze ocieplanie wizerunku Wapola. <laughs> Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Okej, czyli Elmo nakazał wykorzystać nową broń autorstwa Vegapunka na Luluzję? Bo tam uciekł Sabo. Fajnie, że w końcu wszystko się łączy w jedną całość. Jeszcze pozbyli się Henryka Zielonkawego. Czuć w powietrzu, że świat One Piece się zmienia w wielkim tempie. Naprawdę zbliża się świt. Są podejmowane bardzo znaczące decyzje na całym świecie. Ależ backstory Garpa i Aokijiego. Nakurwiali w statki w młodości. Ciekawy sposób na spędzanie wolnego czasu. Nie, <laughs> Garp przyjął cios za Kobiego. Serio? Nie mówcie, że tutaj się poświęci. Czemu nie użył haki? Przecież to był fizyczny cios, żadna logia. Ja wiem, że Shiryu tam nałożył haki na ten miecz, no ale proszę was. Ależ genialne starcie ta runda druga, animacja petarda. Nawet można było się wzruszyć. No i ostatni odcinek, póki co przynajmniej. Lekko liczyłem na to, że ten ostatni odcinek przed przerwą będzie miał delikatne jebnięcie, ale że będzie mi serce biło szybciej i że będę musiał się powstrzymywać, żeby nie mieć szklanych w oczach. <laughs> Tego nie przewidziałem. Tak samo zdumiewające było to, że postać Kobiego, którą do tej pory lubiłem, umówmy się, że to nie była jakaś postać, z której się śmiałem, a znaczy inaczej, śmiałem się, memowałem z niego, ale nadal miałem do niego sympatię. Nie sądziłem, że taka postać będzie miała jeden z najlepszych momentów ostatnich odcinków. Taka zresztą rola wspominek z pierwszych sag, żeby wzbudzać nostalgię, żeby oddziaływać na uczucia, na emocje, ale jak jeszcze pokazali tę determinację Kobiego z młodości, że też walił w ten statek, On chyba przebudził Ryuo, prawda? Bo nie dotknął ręką tego wyspiarza, plus było widać, jakby rozsadził go od środka. To jest to, czego Luffy uczył się na Wano. No a na koniec Garpa nie byłem w ogóle gotowy. Bałem się, że to może się tak skończyć, ale wypierałem to ze świadomości. W sumie powiedziano, że tylko zniknął, może Oda się zlituje. Tak czy siak, tysiąc sto dwudziesty drugi odcinek zakończył się wyjściem gazety z wieściami ze świata i w ten sposób doszedłem do obecnego końca anime, więc mogę powiedzieć, że obejrzałem wszystkie odcinki tej wspaniałej serii, jaką bez wątpienia jest One Piece! One Piece is real! <laughs> Oceny, w zasadzie ostateczne oceny po tysiąc stu dwudziestu dwóch odcinkach, czyli póki co wszystkich odcinkach anime. Nie wierzę, że to obejrzałem. Do czego mnie zmusiliście? To było bardzo długie. Luffy osiem i pół na dziesięć. Zoro dziewięć i pół na dziesięć. Nami siedem i pół na dziesięć. Usopp sześć na dziesięć. Sanji osiem na dziesięć. Chopper dziewięć i pół na dziesięć. Robin dziewięć na dziesięć. Franky dziewięć i pół na dziesięć. Brook dziewięć na dziesięć. Jinbei dziesięć na dziesięć. Najlepsze momenty z ostatnich dwudziestu dwóch odcinków. Dość mało odcinków, ale biorąc pod uwagę, jak wyglądały moje zestawienia najlepszych momentów, to naprawdę tutaj jest tego bardzo sporo. Luffy, Zoro, Lucci i Kaku kontra Sera Michałek i Sera Bartłomiej. Shanks razem z Dorim i Brogim zmiatają załogę Kida z powierzchni planety. Wejście Garpa i Galaxy Impact. Garp kontra Aokiji, Garp kontra Aokiji, runda druga. Galaxy Divide Garpa w Człowieka Wyspę. Honesty Impact Kobiego i w ogóle cały odcinek tysiąc sto dwadzieścia dwa. Kilka ogłoszeń tyczących się tego, jak teraz będzie, będzie wyglądała sytuacja z One Piece na moim kanale. Przede wszystkim manga. Zacząłem już czytać mangę, więc też będę wam wrzucał filmy. Wydaje mi się, że to będzie kilka filmów, dwa albo trzy filmy. Też postaram się coś nagrać na temat tej historii wykraczającej poza anime. Odnośnie filmów kinowych, jeśli nie widzieliście, to na moim kanale kilka dni temu, w zasadzie to było przedwczoraj czy trzy dni temu, pojawił się film z takimi przemyśleniami, jak tutaj oglądacie, tylko że tyczącym się filmu szóstego. Baron Omatsuri, czy jak on się tam nazywał, ten film taki horrorowy. Obejrzałem również film One Piece Red, także na jego temat również niedługo na moim kanale pojawi się odcinek. Oczywiście na moim kanale pojawią się jeszcze materiały związane z innymi filmami kinowymi One Piece, także możecie śledzić kanał, żeby zostawić suba i w ogóle tam niczego nie przegapicie. One Piece Fan Letter, czyli ten odcinek specjalny, również go obejrzę w swoim czasie. Myślę, że między czytaniem mangi a kinówkami. Wiem, że jest jeszcze adaptacja Netflixa do obejrzenia, to live action. Mimo wszystko, jeśli chodzi o mój priorytet, to to wygląda tak właśnie jak powiedziałem. Manga, kinówki, fan letter, Netflixowa adaptacja, no i jeszcze w międzyczasie będę wam wrzucał rankingi, na pewno jest ranking zrobienia Warlordów i cieszę się, że nie wrzuciłem go teraz, bo po przeczytaniu mangi, po przeczytaniu backstory Kumy, Dziękuję wam za tę przygodę. Oczywiście wiem, że są osoby, które czekają na to, aż się zabiorę za inne anime, na przykład za Bleacha, o którym wspominałem ostatnio, ale odnośnie One Piece jest jeszcze troszeczkę rzeczy do zrobienia, także mimo tego, że anime ma przerwę, jeszcze nie zwalniamy. Pamiętajcie, One Piece is real! <laughs> Filmy z One Piece też są real, także jeszcze będziemy się widywać tutaj przynajmniej kilka, może nawet kilkanaście razy. Jeśli nie chcecie niczego przegapić, zostawcie suba, a jeśli ten film wam się podobał, zostawcie lajka. Dzięki za oglądanie, czekam na wasze komentarze. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Ciana.